Tłusty Czwartek, Anastazja Charitonowa jest autorką. Audio wstęp. Trzy osoby siedzą na krzesłach zwrócone w stronę publiczności. Na środkowym krześle siedzi młody mężczyzna, po bokach dwie młode kobiety. Wokół na ziemi leżą pączki. Wszyscy patrzą na publiczność.
Nie ma takiego obrazu na świecie, w którym milion, dwa, trzy miliony ludzi wychodzi na ulicę, a Putin mówi: jebać kurwa, przestraszyłem się, to jest niemożliwe. W tym przypadku wyjechałby, nie wiem, czołgami do Moskwy i połowa z tych ludzi zostałaby rozstrzelana po prostu na ulicy. To piękny pomysł na pokojowy protest, ale co właściwie mamy? Putin zgromadził w Moskwie wszystkie swoje najlepsze oddziały wojska, Gwardię Narodową, OMON, a ci ludzie są uzbrojeni po zęby. To nie jest mięso, które on wysyła, zabiera ludzi z regionów na front tylko w spodniach i w przepasce biodrowej bez muszli. To elitarne wojska, które osobiście będą chronić tego prezydenta i jego popleczników. Mam na imię Asia. dwudziestego trzeciego lutego z mężem zaprosiliśmy naszą koleżankę na imprezę. Mieliśmy taki fancy wieczór. Mieszkaliśmy w Moskwie na stacji metra Kijowska. Mieliśmy piękny stary dom z dużą lodżą i zawsze z tej lodży dobrze było oglądać wszystkie fajerwerki. I właśnie tego dnia zaprosiliśmy naszą koleżankę, żeby napić się wina i obejrzeć fajerwerki. Nikt z nas nie zamierzał świętować dwudziestego trzeciego lutego, wybacz Boże, ale i tak będą fajerwerki, i tak je wpuszczą. No i piliśmy wino, bawiliśmy się i teraz bardzo dziwne to wspominam, bo nikt z tych ludzi, którzy byli wtedy w tej kuchni, nie wierzył, że jest choćby najmniejsze prawdopodobieństwo, że wybuchnie wojna.
Nigdy nie lubiłem Rosji. Rosja nigdy nie lubiła mnie. To było zawsze nawzajem u nas. Mam na imię Witia. Przyjechałem do Polski za jedenaście godzin do inwazji na pełną skalę. Jestem studentem programu w Ministerstwie Spraw Zagranicznych dla dziennikarzy i aktywistów z Rosji. Pracuję w czasopiśmie Doksa. dwudziestego czwartego lutego chciałem jechać do Katowic dlatego, żeby zaczynać studia. Pierwszy wieczór był po prostu zwykłym wieczorem. W ten dzień my z przyjacielem spacerowaliśmy po Warszawie. Oczywiście rozmawialiśmy, czy będzie wojna, czy nie będzie.
I co ty myślałeś?
Słuchaj, no, bardzo szybko się sytuacja zmieniła. Ja do szóstej wieczora myślałem, że być może nie. I myślałem, że to wszystko było dla uznania niepodległości tych pseudorepublik Donieck i Lugańsk, że to było wszystko dlatego. Ja nie myślałem, że Putin zdecyduje na inwazję. A potem już się stało oczywiste, że będzie.
Ja był w tym pewien, kiedy Rosja zamknęła niebo nad południem, czyli to już było w nocy. Już zrozumiałem, że będzie wojna i poszedłem spać, dlatego że wiedziałem, że jeśli będzie wojna, to znaczy, że rankiem ja muszę pracować. Ale nie mogłem uwierzyć, że zbombarduje Kijów i Charków. Myślałem, że najgorzej Mariupol, ale załatwił. Zbombardować milionowe miasta, postawić świat na groźbę wojny nuklearnej. Nie mogę w to uwierzyć.
Mam na imię Ania. Naprawdę myślałam, że chcę wyjechać z Rosji jeszcze kiedy byłam mała. Kiedy miałam cztery lata, bo rodzice oddali mi na język angielski w kółko. I myślałam, że no oni oddali mi, żebym uczyła się języka obcego, żeby wyjechać z Rosji. No to taka logika u mnie była.
Dosłownie siedzieliśmy i uśmiechaliśmy się do tych wiadomości. I to była taka ironiczna pogawędka o tym, jak ta cała prasa zagraniczna robi bałagan, bo oni nie wiedzą, że nasz prezydent to stary dziadek, który uwielbia łowić ryby i niczego nie potrzebuje. Po prostu lubi łowić ryby i opowiadać dowcipy. Śmialiśmy się, nie mogliśmy sobie nawet blisko wyobrazić.
W ten dzień stało mi się tak jakoś nudne, że pracuję online, nic się nie dzieje interesującego. I znalazłam w grupie na Facebooku e, dla aktorzy, że plan jest na Netflix serialu Sexify i on był dwudziestego czwartego lutego.
Ja poznałem o wojnie, kiedy obudziłem się o szóstej.
Ja wstałam od rana i pojechałam, bo tam był dzień, który zaczynał się gdzieś ósma rano i ja po prostu wstałam, zrobiłam make-up, zrobiłam sobie jakieś tam fryzury i nie brałam telefonu do rąk.
Najpierw otworzyłem powiadomienia. Od początku zrozumiałem, co się stało. Napisałem bardzo szybko w nasz główny czat czasopisma, że jestem tutaj.
Ja po prostu czekałam na lift, na windę.
Potem otworzyłem laptop.
Otwieram ten Instagram.
Już trzydzieści sekund później opublikowałem pierwszą wiadomość z takim wielkim, wielkim nagłówkiem.
Otwieram ten Instagram i widzę...
Putin zadeklarował wojnę.
Otwieram Instagram i widzę, że Putin zaczął wojnę. I ja myślę, <laughs> co to, jakaś bzdura, fałsz. Jadę taksówką do tego miejsca, jeszcze nie mogę go znaleźć, bardzo trudno, tam jakiś stadion był. Znalazłam wszystko, przychodzę i tak naprawdę to był dzień, kiedy ja musiałam pracować. Ja jeszcze tam sobie właśnie pracowałam online, ale bardzo dużo ludzi było z Białorusi, z Ukrainy tam. I ja słyszę, że ktoś tam coś tam o tym gada, a ja myślę, co?
To był tłusty, cholerny czwartek. Powiem tłusty, jebany w rot czwartek. Ja przyjechałem dwudziestego trzeciego lutego. Przed tym, jak mój przyjaciel spotkał mnie na lotnisku, on kupił w Biedronce gigantyczny pak pączków. I dwudziestego czwartego lutego w domu nie ma jedzenia, nie ma nic oprócz pączków z Biedronki, z takim smakiem chemii. Ale o szóstej ja poznałem, że w Polsce istnieje Glovo i coś zamówiłem. Ale do tego czasu ja pracuję dziesięć godzin i jem tylko te jebane, te cholerne pączki z truskawki z Biedronki. W tłusty, jebany czwartek. I ja czuję siebie jako jebana Maria Antoineta, ponieważ jem pączki, kiedy nie mam chleba.
I to taki absurdalny moment. To wygląda jako jakaś sztuka, ja nie wiem. Jest taki wyraz, że art imitates life, ale tutaj life imitates art. Jesteś pierwszy dzień wojny w Polsce i nie masz żadnego jedzenia. Oprócz tych cholernych pączków i jesz te pączki i piszesz o wojnie. Ja jeszcze popatrzyłem na sufit i pomyślałem, kurwa, co się dzieje? I potem pomyślałem, nie, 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 nie. Nie teraz. Potem o tym pomyślę.
Potem patrzę i dolar już tam osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt rubli i ja po prostu zaczynam myśleć coś nie to, coś nie wiem, coś się dzieje. I potem już stało się coś zrozumiane. Potem do mnie podeszła jakaś dziewczyna, po prostu zaczęłam gadać z jakimiś e, dziewczynami. Nie pamiętam o czym, może <laughs> być po prostu e, gadałam. I już był plan, podchodzi do mnie jakaś tam koleżanka z tych dziewczyn i mówi
Jesteś z Rosji?
tak.
Putin chujlo.
Ja mówię, no dlaczego ty mi to mówisz? Ja, ja nie mam go numeru, ja nie mam numeru telefonu, żeby zadzwonić. Jakiegoś wpływu ja nie mam, ja w innym kraju mieszkam już tyle. No naprawdę, jeśli bym mieszkała w Rosji, też nie miałabym jakiegoś wpływu. No i kiedy już wracałam z tego planu, on był gdzieś dwanaście godzin, a to był jeszcze tłusty czwartek. Pojechałam taksówką i tam był kierowca z Gruzji. I on mnie zaczął pytać, że oni...
W Gruzji tego nie podtrzymują.
Ja myślę, kurwa, a ja podtrzymuję? Myślę, że no ja nie wiem, to niewygodne dla mnie, mnie albo innym Rosjanom to bardzo niewygodne, że mam zablokowane konta, nikt nie chce mnie zabrać do pracy i po prostu wszyscy patrzą, jakbym to ja krzywdę zrobiła. No i właśnie dojechałam do domu i poszłam do Lidlu. Straciłam wszystko, całe swoje wynagrodzenie z Netflixu. Kupiłam sobie takie pudełko tych pączków i oni byli z promocją, bo to już była noc. I poszłam do siebie i pamiętam, że napisał mi wtedy kolega z klasy tutaj z uczelni, Ukrainiec, który napisał, że
Ja nie rozumiem, gdzie podtrzymka Ukrainy? Dlaczego nic nie zrobiłaś, ani jakiejś relacji albo coś takiego?
ja mu piszę głosówkę, że kurwa, ja pracowałam cały dzień, już ja nie mogę to wytrzymać i tyle. No i właśnie, sorry, ale my wiemy, jak to u nas w Rosji z Instagramem. I to wszystko, ktoś nie ten to zapatrzy, no i wiesz.
Pójdziesz do więzienia.
No i właśnie, no ale ja nie rozumiem tego, że wszyscy w akademiku, te, którzy są z Tunezji albo są takie anglojęzyczne ludzie, stali mi pytać. Moja sąsiadka pyta mnie.
Czy myślisz, że Putin robi dobrze?
Ja myślę, kurwa, ja nie rozumiem, bo ty widzisz, że ja jestem człowiekiem adekwatnym, tak? A jak adekwatny człowiek może podtrzymywać wojnę? Jeszcze kiedy, no wojnę i plus, że to bardzo niewygodnie nikomu i po prostu mnie stała pytać ta dziewczyna, potem ja po prostu siedziałam na kuchni i człowiek, my nie gadaliśmy z nim zwykle i on mnie pyta.
Do you think Putin...
Ja po prostu kurwa nie mogę.
Ja po prostu, no wtedy zaczęłam szukać pracy, wtedy zaczęłam szukać, jak pieniądze swoje mieć. Dzwoniłam do banków uzbekistańskich i wszystko, wszystko. I tu jeszcze ciebie takie pytanie. Ja, ja po prostu nie mogłam.
Pierwszy raz strona internetowa naszego opozycyjnego czasopisma została zablokowana dwudziestego ósmego lutego. W ten sam cholerny dzień, kiedy ja musiałem wyjechać z Warszawy do Katowic. Zgodnie z rosyjskim prawem Roskomnadzor, czyli ten urząd, który jest odpowiedzialny za cenzurę internetową, musi wysłać wiadomość, że zostaliśmy zablokowani. I oni wysłali nam tę wiadomość, kiedy ja z walizką był na schodach u mojego przyjaciela, a u niego w domu te schody wyglądają tak bardzo okropnie. Czyli nie normalnie, a spiralnie. I to było bardzo ciężkie. Jestem z walizką, z którą przyjechałem do Polski w emigracji, czyli dwadzieścia trzy kilogramy. Mam jeszcze plecak, który też ma osiem kilogramów i ja odebrałem tę wiadomość i próbuję nie zabić siebie na tych schodach i piszę do naszego czata.
O kurwa, my jesteśmy zablokowani.
I po prostu ja jeszcze szukałem taksówkę i ja idę po ulicy, szukam taksówki z walizką, piszę na czacie.
Co się stało?
Potem przyjechała taksówka, ja wszedłem w nią i już od początku, my jeszcze nie zaczęli przejazd, już napisałem wiadomość, że my jesteśmy zablokowani. Potem przyjechałem do jakiejś kawiarni w centrum Warszawy, ponieważ czekałem na mojego przyjaciela. Potem on przyjechał i my pojechaliśmy do jakiegoś dworca. I w ten sam moment, kiedy my siedzieliśmy w taksówce, my zostaliśmy zablokowani po drugi raz. Potem, na kilka dni później, my zostaliśmy zablokowani znowu. I to było na drugi dzień moich zajęć na uniwersytecie.
No, można się zrozumieć, że drugi dzień zajęć języka polskiego to jeszcze nic nie rozumiesz po polsku.
I ja pamiętam, jak to <laughs> wyglądało absurdalnie, ponieważ nasza nauczycielka zaczęła uczyć nas pierwszemu ciężkiemu polskiemu słowu. Czyli ja zawsze zapamiętam to słowo, bo to było słowo...
Sprzedawczyni.
Ja pamiętam. Ona jeszcze taka bardzo wesela, naprawdę jest bardzo piękna. I ona tak z żartami zaczęła nas uczyć temu słowu. I w ten sam moment, kiedy my wszyscy przez całą grupę nieznacznych ludzi mówiliśmy to cholerne słowo,
Sprzedawczyni.
odebrałem wiadomość o tym, że czasopismo zostało zablokowane po czwarty raz. Moja kolejka mówić słowo.
Sprzedawczyni.
Ja próbuję wymówić słowo.
Sprzedawczyni.
I w tych czasach jeszcze paralelnie piszę wiadomości na nasz czat. Potem my jeszcze raz mówimy to słowo, a ja w tych czasach już robię grafiki dla naszych mediów.
Dowiedziałam się o wojnie, a raczej przyszło mi to do głowy, włożyłam tam taką myśl, że wojna zaczęła się po chyba tygodniu. Właściwie dwudziestego czwartego miałam poczucie derealizacji.
Nazywam się Zenia.
Dla mnie to był tak duży stres, że bardzo słabo pamiętam. Nie pamiętam, gdzie to zobaczyłam. Być może był to ogólny czat moich znajomych i ktoś tam napisał, ale w ogóle nie rozumiałam, co się dzieje.
Myślałam, że teraz ludzie pokazują okropny obraz w telewizji i to jest czyjaś gra, czyjaś zła gra. I że teraz będą machać czołgami, muskułami i kałasznikowami i się rozejdą. Jeden będzie szantażował drugiego i będą to jakieś, no wiesz, polityczne gierki i tyle. dwudziestego czwartego nie zrozumiałam, że wojna się rozpoczęła i nie wierzyłam.
Mam najlepszą przyjaciółkę, która płakała cały dzień, a ja po prostu byłam we mgle, nie rozumiałam znaczenia słowa wojna. Zdałam sobie sprawę, że nie mogę cały czas oglądać wiadomości, jak robił to mój mąż. Pamiętam, że w pracy był jakiś zastój, ale coś, coś tam robiłam. Byłam w Polsce, w Warszawie. Kilka dni wcześniej mój mąż rzucił pracę i tam mu powiedzieli, no to kiedy wojna się zacznie? A on im odpowiedział, mam nadzieję, że nigdy.
To było jak uczucie odrealnienia. Cały czas myślałam, no nie, to nie istnieje, to nie może być, prawda?
Pamiętam, że bałam się iść na kursy języka polskiego, bo tam byli tylko Białorusini i Ukraińcy i byłam jedna z Rosji. Bardzo bałam się iść, czułam się odpowiedzialna za to, co robi mój kraj, za jego agresję i bałam się, że na kursie to mnie o to oskarżą, że tak jakbym ja zabijała tych ludzi.
Nic nie robiłam przez kolejne dni. Siedziałam na tej samej kanapie, YouTube grał nam całą dobę. Przełączaliśmy albo deszcz, albo jakieś inne kanały. Porównaliśmy, kto przekazuje jakie informacje i równolegle scrolliłam kanały wszystkich portali społecznościowych, wszystkich agencji prasowych w telefonie. I tak minęło kilka dni z przerwami na jeść i sikać. I to wszystko. Nie zrobiłam nic innego, może trochę pracowałam, ale wtedy pracy nie było, bo wszyscy byli w pierdolenie. I po prostu przestaliśmy pisać w czacie pracy, jakbyśmy zgodzili się, że chwilowo wszystko zawieszamy, zamrażamy, czekamy, co się wydarzy.
Nazywam się Nastia. Pamiętam, że dwudziestego trzeciego chodziłam w teatr i potem spotkałam się z przyjaciółką w barze i my siedzieliśmy w nocy do drugiej. I rozmawialiśmy o tym, czy będzie wojna, czy nie będzie i jeszcze były takie śmieszne pytania. Pamiętam, że rozmawialiśmy, jeśli byłaby wojna pomiędzy Rosją a Polską, na przykład na której stronie będziemy, bo wtedy nie mogliśmy sobie wyobrazić, że wojna to nie kiedy ktoś z kimś walczy, a wtedy, kiedy ktoś kogoś atakuje. To nie jest postanowieniem dwójki, a tylko jednego. Już rano było oczywiście, że ty nie możesz myśleć, na której stronie będziesz, bo to nie jest pytanie. Wszystko jest oczywiste.
Nie chciałam iść na strajk, bo wyglądał na zupełnie bezużyteczny. Jak pokazała praktyka, tak też się stało. Nikt nie potrzebował tych protestów. Po prostu kogoś zatrzymano, kogoś nakurwili, kogoś osadzono i tyle. To jest jedyny punkt. Od tych protestów oczywiście ani nasza Rada Bezpieczeństwa nie myślała, co my robimy, ani ludzie nie doświadczali przy tym żadnego szacunku ze zewnątrz. To cały pomysł bez sensu. Uważam, że do dziś nie ma sensu niepotrzebnie, a tym bardziej niebezpiecznie robić to w Rosji. Ta cena jest zbyt wysoka.
Pamiętam, że obudziłam się późno, o dziesiątej. Patrzę na telefon i tam już zobaczyłam wszystkie wiadomości. Napisałam do wszystkich przyjaciół, przyjaciółek coś takiego, kurwa. Nie było już mowy literacką. I pamiętam, że to był tłusty czwartek i mówiłam kolegom z pracy, że w czwartek będę z pączkami i będziemy świętować tłusty czwartek. W czwartek piszę do tych moich kolegów na czat, że przepraszam, jak myślicie, czy mogę dziś przyjść w muzeum z pączkami? Co to jest? No jak to? Czy można tak robić, kiedy idzie wojna? I wszyscy kolegi napisali, że potrzebują tych pączków dzisiaj jak nigdy.
Myślałam o wyjeździe. Mój mąż pracował dla polskiego Belsatu. Myśleliśmy, że kiedyś zamieszkamy w Polsce, ale to byli myśli z kategorii, czy nie pomieszkać w Europie. Nie mogli sobie wyobrazić, że przerodzi się to w uchodźstwo polityczne. Ale ponieważ mój mąż pracował w Belsacie, dzwonili ludzie z jego redakcji i mówili.
Wypierdalajcie stamtąd. To straszne, nie jest bezpieczne. Nie będziemy w stanie was ochronić. Nigdy nie wiadomo co. Zaraz się zacznie, tam będą szukać zdrajców i tak dalej. Krótko mówiąc, póki możliwe, lepiej zróbcie to.
Cóż, w jeden dzień wyjechaliśmy. Gdy rozeszła się pogłoska, że będzie stan wojenny, że granice zostaną zamknięte, byliśmy wśród tych, którzy kupili bilety po sto tysięcy i uciekli.
I idę do pączkarni. Pamiętam, że pierwszy raz w tej kawiarni nie było muzyki. Patrzę na kobietę, która musi sprzedać mi pączki. I widzę, że ona czyta wiadomość na telefonie i ja nie mogłam zacząć mówić, że proszę pączki, bo po prostu myślałam, no jak mogę przerwać to, że człowiek teraz czyta o wojnie? I to też było takie strasznie. Nie ma muzyki w kawiarni i ja stoję i czekam i nie wiem na co. Kupiłam te pączki, pojechałam taksówką do pracy. Zjedliśmy z kolegami te pączki, popracowaliśmy jakoś dzień, już nie pamiętam jak, a potem razem wyszli na protest w centrum.
Przyjechałam do Polski siódmego kwietnia. Wcześniej przez miesiąc mieszkaliśmy w Stambule. W Stambule co trzy dni przenosiliśmy się do nowego hotelu lub hostelu, ponieważ nie wiedzieliśmy, kiedy wiza będzie gotowa. To było bardzo drogie, przerażające, nie da się tego z niczym porównać. Czuliśmy się, jakbyśmy wpadli w jakiś wir czasu. Wszystko stanęło, praca stanęła, interesy, nic ważnego nie zostało. Po prostu miałam wrażenie, że utknęliśmy w czyśćcu. Wszystko, co kiedyś się wydarzyło, nie ma już znaczenia, a coś, co odegra rolę w przyszłości, jeszcze się nie wydarzyło.
Tydzień temu Jeden pan z Polski zapytał mnie, ale dlaczego nic nie zrobiliście? Dlaczego Rosja nic nie zrobiła, kiedy tyle lat Putin jest u władzy? I jak na to odpowiedzieć?
No, nie wiem. Jeśli to mówią szczególnie obywatele Unii Europejskiej, to myślę, że sprawdzić swoje przywileje im byłoby dobrze. Ponieważ ja rozumiem oczywiście, kiedy to mówią Ukraińcy i Ukrainki, z ich strony to pytanie jest normalne, ale no rozumiesz, jak wygląda życie w dyktaturze, która ma gigantyczne wojsko. Gwardia Narodowa. Tam są nie policjanci, które pracują, a prawdziwe wojsko. czterdzieści tysięcy ludzi. W Katowicach mieszka tyle. Pomyślcie o tym. Ich jedna cel – bić ludzi na ulicach. Rosja jest dyktaturą. Przepraszam, ale dyktatury tak się nie zmieniają, kiedy po prostu ludzie wychodzą na ulicy. I Białoruś jest temu dowodem. No ale oczywiście Łukaszenko schronił siebie dzięki Rosji. Ale nie tylko Łukaszenko jest takim przypadkiem, że władza się tak nie zmienia. Jak długo to było w Hiszpanii? Jak długo to było w Portugalii? Czyli ktoś powie o tym, że Portugalczycy, że Hiszpańczycy nie lubią wolności. Ludzie nie wybierają krajów, w którym urodzić się. Ale no i potem popatrzcie na Polsce. PiS. Już ile lat? Życzę wam powodzenia na wyborach. Bez ironii. Życzę wam powodzenia. I mam nadzieję, że coś się zmieni i zdążycie zmienić swój kraj. Myślę, że wszyscy musimy być solidarni z Polakami i Polkami, którzy walczą z prawicą we władzy, ponieważ to, co mówią o osobach L G B T Q, o osobach transpłciowych, o aborcji, bardzo podobnie na to, co mówi Rosja. Bardzo smutne, że tak nasze kraje są podobne.
Kiedy w Polsce był strajk kobiet, robiliśmy swój strajk obok konsulata polskiego w Petersburgu. Było nas czterech. Ja, dwie koleżanki i kolega. Wtedy jeszcze to było możliwe. No i już wyglądało absurdalnie. Zgodnie z prawem nie mogli stać razem u konsulata z plakatami, bo, bo za to już można pojechać do więzienia. To zrobiliśmy kolejku i zmienialiśmy przez dwadzieścia minut po jednej osobie. I kilka razy tak. Miałam plakat Jeszcze Polka nie zginęła. Byłam bardzo zadowolona napisem. Byliśmy z plakatami, z wieszakami, z błyskawicami na twarzach. Wszystko jak w TikTokach ze strajku kobiet. Przed tym budynkiem, obok którego potem modliłam się, żeby dostać wizę.
Ale wtedy bardzo mnie było smutnie od wiadomości z Polski. Patrzyłam, co robi Duda i myślałam, kurwa, no teraz po prostu wyjdą z Unii Europejskiej i zrobią jakiś wojenny konflikt z kimś. Bo ja widziałam, co się dzieje na ulicach jedenastego listopada. To będzie faszystki kraj i już nigdy nie wyjadę do Polski. Teraz bardzo śmieję się z tych myśli.
Teraz wszyscy zobaczyli, że polityka jest wszędzie i że żadna rzecz nie istnieje z zewnątrz polityki. Że musimy pamiętać, że na co dzień robimy wybory, które są związane też z naszym krajem, z przyszłością i może gdyby myśleli o wojnie w Czeczenii, to być może inwazji w Ukrainie nie byłoby.
O wojnie w Afganistanie.
I tej wojny nie byłoby.
I nie byłoby aneksji Krymu.
I nie byłoby inwazji.
Nie byłoby tych zbrodni. I tak. To po prostu ludzie zauważyli to, o czym mówiliśmy bardzo długo, że polityka jest wszędzie. My musimy pamiętać, że zamykać oczy na politykę to jest okropne, to jest po prostu kierunek wnikąd, to jest kierunek w piekło.
Ty chcesz wrócić do Rosji?
Wrócić do Rosji, w której władze są faszyści, którzy nienawidzą wszystkich oprócz białych Słowian? Ja nie chcę. Ja nie chcę wrócić, wrócić do państwa, w którym znowu ludzie tylko i robią, że kłamają siebie, kłamają o wszystkim, kłamają o swoich zbrodniach, kłamają o Czeczenii, o Ukrainie, kłamają o Afganistanie, kłamają o Węgrach, kłamają o Czechosłowacji, kłamają o Polskę, kłamają o czasach radzieckich, kłamają o zbrodniach w czasach drugiej wojny, o Katyniu. Ja chcę wrócić do swojego miejsca i mam nadzieję, że w tym, co robię teraz, ja też biorę udział w tym, żeby Rosja i te państwa, które będą na miejscu Rosji, nie będą już kłamali dalej. Ja chcę wrócić do kraju, który zrozumie swoją przeszłość, zrozumie wszystko, co było źle w tej przeszłości, który wyda reparacje do Ukrainy i który wróci do Ukrainy tereny, które będzie myślał o swojej przyszłości. Do tego kraju, który biorę na sobie odpowiedzialność za swoją przeszłość i w tym samym za swoją przyszłość, do kraju, który się zmienił i który zrozumie, co się stało, ja wrócić bardzo, bardzo chcę. Niestety nie tylko Rosja ma okropną przeszłość, o której ludzie nie myślą, nie refleksują. Ja chciałbym wrócić do świata, w którym wszyscy ludzie refleksują o przeszłości swoich krajów, ponieważ bez przeszłości, bez dobrej przeszłości nie ma dobrej przyszłości. I mam nadzieję, że tak będzie po, zwy- po zwycięstwie Ukrainy.
Ale wiesz, nawet na koniec takiej kontrowersji powiem. Mówiąc o tym, kiedy i jak wszystko powinno się skończyć. Myślę, że warto zwrócić uwagę na fakt, że wojny nie kończą się na pokojowych protestach. Przepraszam, ale no, niepokojowe protesty pomogły przetr- przetrwać pomarańczową rewolucję w Ukrainie. To niepokojowe protesty powstrzymali Wietnam. Wojnę powstrzymuje rozłam elit i decyzja konkretnych ludzi, którzy mają siłę i władzę. I co trzeba zrobić, żeby to się teraz skończyło? To może, kurwa, nie finansować sił zbrojnych Ukrainy, nie podpisywać rakiety, które lecą na rosyjskich emerytów w Bielgorodzie własnymi nazwiskami. To nie zatrzyma wojny. Wojna zostanie zatrzymana, jeśli przejebani politycy przestaną przejrzeć przed sobą muskuły w oczekiwaniu na wybory i wyborców, udając, że walczą się z reżimem, po prostu naciskając na Rosjan, którzy sami uciekają jak szczury z tonącego statku, a ci, którzy nie są na to gotowi, pchają jeszcze bardziej z powrotem do tego Mordoru swoimi kretyńskimi decyzjami. A powinni się, kurwa, angażować w polityce międzynarodową, znaleźć słaby punkt w Putinie i e, tych skurwielach, z którymi to robi. Ofiary pieniędzy, nie wiem, chwałę, przebaczenie, cokolwiek, cokolwiek mają. Pięć minut sam na sam z prezydentem Stanów Zjednoczonych, cokolwiek, co może ich zainteresować. Najpotężniejsi politycy w, naj, w dziesięciu najpotężniejszych krajach świata nie mogą wymyślić, co mają takiego, co może być potrzebne, nie wiem, Putinowi czy temu, którego mamy teraz, Miszustin. Ich zawodem, pracą jest udać się tam i negocjować z nimi. Tak, to są dranie, to są bydło, to są po prostu nie ludzie, ale ty jesteś politykiem i twoją pracą jest negocjować z nimi tak, aby jak najmniej osób wokół zmarło. Ale nikt tego nie robi, nikt. To, co robią, to zbieranie punktów dla siebie przed wyborami w oczach ich krajowych wyborców. Aby to zrobić, najłatwiej jest po prostu nałożyć jeszcze sankcje na Rosjan, a ty siedzisz i udajesz, że dobrze ci idzie. To nie zatrzyma wojny, to jej przedłuży. Musimy wymagać od polityków, aby robili to, co do nich należy, zamiast wpadać w to podniecenie. Militarne podniecenie, które zawraca ci w głowie. I to też jest pewnego rodzaju wpływem mitów o bohaterstwie wojny. To tak jest, ale można się bez nią obejść, nie? Kurwa, żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku. Jaka wojna? Wymyślicie, kurwa, jakiś sposób, ludzie, którzy macie siłę i władzę.
Бывает, ночи только лягу, в Россию поплывет кровать. И вот ведут меня к оврагу, ведут к оврагу убивать. Проснулся в темноте со стула, Где спички и часы лежат, в глазах пристальное дуло глядит горящий циферблат. Но сердце как бы ты хотела, чтоб это вправду было так. В России звезды ночь расстрела, и весь в черемухе овраг.
O, to zaraz pozbieramy, jak będzie przerwa.
To był Tłusty Czwartek Anastazji Charitonowej. Teraz zaprosimy Państwa na krótką przerwę techniczną, a zaraz po niej zapraszamy na debatę z twórcami i twórczyniami czytań performatywnych. Debata będzie nosiła tytuł Pytania o tożsamość i poprowadzi ją Katarzyna Rodacka.